11 to jest numer do radia.
Minęła 21, tu program pierwszy Polskiego Radia. Aktualności jedynki, Igor Skrzypek. Trwa pilna narada w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego. Wkrótce specjalne posiedzenie rządu. Rosyjski agresor masowo ostrzelał dziś ukraińskie miasta. Pociski spadały na niemal wszystkie regiony. A w związku z sytuacją na Ukrainie zbiera się Węgierska Rada Obrony. Po atakach nie działa ropociąg Przyjaźń. W Biurze Bezpieczeństwa Narodowego nadal trwa narada, którą w trybie pilnym zwołał premier Mateusz Morawiecki w porozumieniu z prezydentem Andrzejem Dudą. Spotkanie ma związek z sytuacją na Ukrainie i zmasowanymi atakami rakietowymi, które miały tam miejsce. Ponownie łączymy się z Agnieszką Drążkiewicz. Dobry wieczór, Agnieszka. Na razie mamy niewiele informacji. Wiemy natomiast, że we wsi Przewodów, tuż obok granicy z Ukrainą, doszło do wybuchu, w którym zginęły dwie osoby. Powiedz, czy możemy coś więcej powiedzieć o tym zdarzeniu?
No rzeczywiście wiemy, że do tego zdarzenia doszło przed 16 i wiemy również, że do wybuchu doszło w składzie zbożowym w trakcie, gdy ciągnik najeżdżał tam na wagę. No i tyle tak naprawdę tych oficjalnych informacji, potwierdzonych wiadomości, bo te nieoficjalne spekulacje niestety mówią o ataku rakietowym. Na miejscu tego zdarzenia cały czas pracują służby. No a w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego, tak jak mówiłeś, cały czas trwa ta pilna narada zwołana przez premiera Mateusza Morawieckiego właśnie w porozumieniu z prezydentem Andrzejem Dudą. My wiemy również, że właśnie po niej, po tej naradzie ma odbyć się, tak jak też oczywiście mówimy na naszej antenie, specjalne posiedzenie rządu. Miało się rozpoczynać o 21:00, no ale już wiemy, że o tej 21:00 się nie rozpocznie. Mam informację od rzecznika Biura Bezpieczeństwa Narodowego, że panowie cały czas się naradzają, cały czas trwa to spotkanie w BBN-ie i dopiero wtedy, kiedy się skończy, to wtedy dopiero rozpocznie się ta Rada Ministrów, ta specjalna Rada Ministrów dzisiejsza, wieczorna. Cały czas też czekamy na więcej informacji od rzecznika rządu Piotra Millera, który przed tą naradą w BBN-ie chwilę z nami rozmawiał, z nami dziennikarzami, obiecywał więcej informacji po spotkaniu.
Agnieszka Drążkiewicz, dziękuję. Około 90 rakiet rosyjski agresor wystrzelił w stronę Ukrainy. Większość z nich udało się zestrzelić. Rakiety były skierowane przede wszystkim na obiekty infrastruktury krytycznej, przekazał prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski.
Зрозуміло, чого хоче.
Jasne jest, czego chce wróg. Nie osiągnie swego. Może nas czekać jeszcze około 20 rakiet. Wiemy, że uderzenia wyłączyły naszą infrastrukturę energetyczną w wielu miastach naszego państwa. Wszystko odbudujemy, wszystko przetrwamy. Chwała Ukrainie.
Живемо. Слава Україні!
Ponad 7 milionów odbiorców na Ukrainie pozostaje bez prądu. Zmasowany atak rakietowy potępił wicepremier minister obrony Mariusz Błaszczak. Podkreślił, że Rosja chce w ten sposób zastraszyć ludność cywilną Ukrainy.
Rosja próbuje wywołać kryzys po raz kolejny. Zresztą to jest metoda rosyjska. Niewątpliwie Rosja chce zastraszyć ludność, mieszkańców Kijowa i innych miast ukraińskich. Rosja chciałaby doprowadzić do zawieszenia broni, żeby zyskać czas na to, żeby odbudować swoje siły i żeby dalej uderzyć.
Mariusz Błaszczak w Brukseli wziął udział w spotkaniu ministrów obrony krajów członkowskich Unii Europejskiej. Jednym z tematów rozmów była unijna misja szkoleniowa dla ukraińskich żołnierzy. Pierwsze ćwiczenia odbędą się na początku grudnia. Misja ma wyszkolić około 15 tysięcy ukraińskich żołnierzy. Dowództwo operacyjne misji będzie w Polsce. W aktualnościach Węgry w Budapeszcie zebrała się Rada Obrony na wniosek premiera Viktora Orbana. To w związku z niedziałającym ropociągiem Przyjaźń. W czasie dzisiejszego rosyjskiego ataku uszkodzona została stacja transformatorowa na granicy białorusko-ukraińskiej, odpowiedzialna za zasilanie ropociągu. Informację potwierdził węgierski koncern energetyczny MOL. W obecnej sytuacji dostawy ropy na Węgry, ale też do Czech i na Słowację są czasowo wstrzymane.
To są aktualności Jedynki.
A w nich Wielka Brytania nad angielskim Exeter powiewa dziś polska flaga. Trwa dzień wspomnień o puchaczach, polskich pilotach nocnego dywizjonu 307, którzy uratowali miasto przed zniszczeniem podczas II wojny światowej. Adam Dąbrowski.
Into line, right, turn.
Biało-czerwona łopocze nad miastem.
Ready, right,
Od rana w Exeter świętujemy Dzień Dywizjonu 307.
Andrzej Michalski z organizacji 307 Squadron Project.
Dokładnie 80 lat temu dowódca dywizjonu 307 Jan Michałowski przekazał miastu Exeter polską flagę na znak przyjaźni. Władze miasta pamiętają o swoich obrońcach, którzy ocalili miasto przed totalnym zniszczeniem.
Niemieckie naloty mogły zrównać miasto z ziemią, ale nie zrównały w dużej mierze dzięki czujnym puchaczom. Ten dzień poświęcony jest więc pilotom nocnego dywizjonu. W programie musztra honorowa pilotów RAF na cześć ich polskich kolegów sprzed dekad. Nabożeństwo w miejscowej katedrze, a także wystawa o puchaczach, którą oglądać można jeszcze jutro.
eyes, front,
Adam Dąbrowski, Polskie Radio.
three, stand up, east.
To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia. W nocy zachmurzenie duże, większe przejaśnienia na Dolnym Śląsku oraz na Pomorzu. W południowej połowie kraju deszcz, a lokalnie mrzawki, w Tatrach śnieg. Uwaga także na mgły ograniczające widzialność do 300 metrów. Temperatura minimalna od minus 2 stopni w rejonach podgórskich do 7 stopni na wybrzeżu. Wiatr słaby i umiarkowany.
Polskie Radio. Program pierwszy.
Jedynka. Reklama. Wiesz co?